Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj jest premiera gry W R C siedem. Ja akurat robię taki test gry, żeby wam pokazać całe menu, jak wygląda menu W R C siedem. Właśnie widzicie, to jest yy, tak. Yy, i wam pokażę, jakie są samochody yy, do tej pory, jakie dodali. I przejedziemy się dwa odcinki, dwa O S-y jakieś yy, na jakichś rajdach krótkich, jakimiś wybranymi samochodami. Dobra. Eee, to nie jest żadna recenzja gry, ani nic, tylko to jest test gry. Sprawdzamy, pokazuję, pokazuję tyle. Jak wam się będzie podobać, wiadomo. Eee, kariera będziemy przechodzić, będę przechodził na pewno karierę od początku, to więc yy, wszystko będzie fajnie. Dobra. Gra jednoosobowa, mamy coś takiego jak szybka gra, kariera, yy, jazda próbna oraz własne mistrzostwa. No to będzie, wiadomo, yy, karierę będę przechodził, każdy odcinek będzie nagrywany. Na pewno z-, będziemy zaczynać od Junior W R C aż do W R C. Yy, gra wieloosobowa, nam tutaj gra, gra, grę wieloosobową online, podzielony ekran i gorące krzesło, czyli dalej jest to samo. Czyli gra turowa dla maksymalnie ośmiu graczy, gra ze znajomym na jednym ekranie i gra wieloosobowa w lobby. Czyli to można, jak ktoś będzie posiadał W R C siedem, będzie można sobie, zro-, zrobimy sobie jakiś tam, nie wiem, jakiś dzień po prostu, yy, wyzwanie i zrobimy live z tego, z W R C siedem i wszyscy wtedy będziecie, m-, będzie można dołączyć. Ja stwo-, stworzę swoje lo-, lobby i będziemy się mogli pościgać samochodami albo W R C, albo Junior W R C, to już zależy od Was. Ale już mam taki pomysł <clears throat> i to by było fajnie, byśmy sobie wybrali, nie wiem, ileś tam, e, krajów i byśmy sobie jechali. Byśmy się ry-, rywalizowali, jak to mo-, moż-, można powiedzieć. Dobra, e, mamy coś takiego jak wyzwania, czyli wyzwania online, tak jak widzicie. Mamy już pierwsze wyzwanie, nie, czy pierwsze, pierwsze wyzwanie będzie za pięć dni, dopiero czternaście godzin dwadzieścia cztery minuty, więc, yy, na razie czekamy.
To są wyzwania, to jest online mm, i te inne rzeczy. Dobra, mamy dalej driver card, czyli moja karta, jaką ja posiadam. Y, na razie jestem początkujący, nie przychodzi właśnie z W R C sześć do W R C siedem te yy, karty, więc niestety jedziemy od początku. E, rankingi. E, to są rankingi online, czyli yy, sprawdzamy sobie wyniki tabelu, na którym miejscu, jaki czasem zdobywamy na jakichś rajdach albo odcinkach, O S-ach i wtedy możemy się, można porównywać między innymi graczami, jakie mamy lepsze. Dobra. To są opcje, to już nie będę mówił. Dodatki. No, no lecimy. Tu mamy y, w dodatkach y, Drive Card, odznaki y, eksportowe, które jeszcze nie zdobyliśmy, a na pewno będzie, będę grał to. Yy, Statystyki, osiągnięcia, salon, autorzy. Wejdziemy sobie w salon i pierwszą mamy kategorię W R C. Chciałbym wam pokazać od razu samochody, jakie są. Yy, Tu akurat mamy Forda Fiesta R S W R C i możemy sobie wejść takie coś jak Audi, Autovision, no Autovision, sobie zobaczyć. Yy, weźmiemy sobie kamerę demonstracyjną. Możemy sobie obejrzeć go naokoło sami, przybliżyć światła, włączyć, wyłączyć. Tak, tak wygląda właśnie W R C Ford, Ford W R C, Ford Fiesta R S W R C. Ym, bardzo ładne są te samochody, jak widzicie. Bardzo yy, ładnie to zrobione jest. To jest super. Dobra, następny samochód. Nie wiem, co tu będzie. Yy, sprawdzamy dalej. Mamy Hyundai'a. No to zobaczmy sobie Hyundai'a. Tak wygląda Hyundai. Hyundai się prawie nic nie zmienił. Co do starego, chyba, że... Znaczy dodali te dyfuzory i te ładne lotki. Tylko tyle. Przepraszam, ale poranna kawa. <laughs> mm, poranna kawa. No, Hyundai wygląda jakby prawie wyglądał. Troszkę się zmienił tylko te dyfuzory i te nakładki, spoilery i te inne rzeczy. W sumie ładnie wygląda też. Dobra, następny samochód, żeby ten, troszkę tych mamy. Yy, Citroen yy, C trzy W R C. Zobaczmy sobie. O, Citroen ładnie wygląda, naprawdę. Mi się Citro, Citroen ładnie, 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 ładnie.
No jakoś dziwnie mi ten Citroen, znaczy dziwnie, <laughs> ładnie mi to wygląda po prostu na to, że piękny jest Citroen C trzy. Mm, może się uda, zwłaszcza przód. W sumie tył też nie, nie jest aż taki brzydki, ale przód nawet w miarę, w miarę fajnie to wygląda, no naprawdę, taki bycior, taki naprawdę bycior. No i te dyfuzory, te inne rzeczy, nakładki, przepięknie, no przepięknie. Będę próbował nim jeździć i może się uda, że będzie u mnie na kanale. Dobra, następny mamy zespół Toyoty. O, Toyota też pięknie wygląda. Toyota Yaris. Oto ona. Yy, <laughs> bardzo fajnie. Latpala, to znaczy akurat Latpali. Mm, to, no tutaj to już to wygląda jak y, y, takie samochody z, z torów wyścigowych, jak mamy. Jakieś, y, nie wiem, in, inny, z innych gier, <laughs> tak jak Project Cars albo inny. Ładnie to wygląda. No Yariska też przepięknie wygląda. W sumie dwa samochody chyba, które najładniejsze są jak na razie, to jest y, Toyota i Citroen. Następne mamy Mini Cooper. Yy, Mini, Mini, Mini. A Mini to ja nigdy nie lubiłem Mini jeździć, to więc jakoś dziwnie się tym samochodem jeździ. Już mamy dwa samochody, które możemy wypróbować. Wam, wam pokażę, to jest Citroen i oraz yy, Toyotę. Przejedziemy się tymi samochodami w tym odcinku. Jest taka prezentacja. Yy, co, i ostatni mamy z Forda. Forda mamy. Mamy Forda. Yy, no, taki. Tu już jest <clears throat> inny Ford. To też jest Fiesta, tylko taka troszkę y, uboga, <laughs> jak, jak ta nowa. Znaczy tak jak te stare, tak wyglądają, wygląda. No nie jest tak źle, ale mogło być lepiej. <laughs> Dobra, to jest W R C. Mamy jeszcze kategorię y, W R C dwa. I tutaj mamy tak, mm, Forda Fiesta R pięć. Troszkę tego mamy, bo jak widzicie, to jest Ford. Jak będzie drugi Ford, to nie będę sprawdzał po prostu. Polecimy do innego samochodu. Tak wygląda Ford. Właśnie podobny do tamtego.
<clears throat> W sumie jak stary Ford yy, wygląda. Tak jak z dwa tysiące szesnastego roku. To jest Ford. Mm, tu mamy Citroena. Lecimy z Citroenem. Bardzo, no, do starego bardzo podobny. Tylko ten y, spoiler chyba jest bardziej dodany do tyłu. Będziemy się bawić, na pewno będziemy się bawić przy tym. E, dalej mamy Citroen, to już widzieliśmy. Ford już widzieliśmy. Ford. Skodę, mamy Skodę. Skodę mamy. Naszą Skodzinkę. R pięć. No wreszcie Skodę dodali. Tam tu w dwa tysiące szesnastym to było D L C dodane. Więc nie wiem po co. Trzeba było kupić. A tutaj już dodali ten. No to mi się to podoba, <clears throat> że dodali. To, to tak wygląda Skoda aktualnie. Skoda Fabia. Mm, co jeszcze mamy? Skoda Peugeot. Mamy Peugeota. O. Peugeot to jest w sumie ta... W sumie ładnie wygląda, bo, ale mi się najbardziej podobały Peugeoty dwieście sześć W R C, to, to były koszmar, ładnie to wyglądało. Tutaj to, no, nieźle, nieźle. Mogło być lepiej. Dobra, następny mamy Citroen, Skoda, Peugeot, Ford, Citroen, Ford i Ford. Mamy tak ten. W R, Junior W R C to jak widzicie mamy Forda. Ford, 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 Ford. Ale to pokażę od razu. Ford. I ostatnie mamy samochody premiowe. Czyli mm, mamy Volkswagen Polo, Hyundai'a, Citroena D trzy i oraz Forda Fiesta. Yy, jeszcze coś mam? Nie mamy. Dobra. Jednego samochodu nie ma. Nie wiem dlaczego, ale to powinien być samochód taki jak B, yy, Porsche. Porsche, bo mam D L C Porsche. Powinno być Porsche, ale jak nie ma, to nie ma. Dobra. Szybka gra. Pojedziemy sobie jakiś rajd Szwecji, Argentyny, Portugalia. Rajd Polski. Weźmiemy sobie O S jakiś taki krótszy. Zobaczcie, tu mamy najdłuższy O S w rajdzie Polski, dwadzieścia trzy i osiemnaście kilometra. No to już jest dużo. I mamy losowo. No dobra, to weźmiemy sobie, no osiem, ten weźmiemy sobie.
I bierzemy sobie um, samochody premiowe. To jest... Nie wiem, gdzie jest te Porsche. No ale dobra, mniejsza z tym. Yy, nie, bierzemy sobie W R C, tak jak powiedziałem. I pojedziemy sobie najpierw Citroenem. Yy, o tym niech będzie. To zmienimy. Zatwierdź. Gram na aktualnie na padzie. Jedziemy rajd polski Orlen. Bra, ba, Barnowo. Od razu zobaczycie, jak to wygląda graficznie i te inne rzeczy. Kurde, troszkę się rozgadałem. No tam, ale to nic. Tak jak powiedziałem, od razu yy, będę się uczył tą grę grać i... Bo jest w sumie inaczej się jeździ. Tak jak mówię. Troszkę się inaczej. No dobra. Zatwierdź. Jak mi się uda, to parę kamer pokażę.
thirty, right five, and left four, short, forty. Right four, bumps, into junction, eighty. Left three, very long, tightens, into right three, don't cut, forty. Right four, don't cut, tightens, into flat left, thirty. Dip, into left four, short, bumps, and right four. And left four, short, opens, and left five, thirty.
No próbuję jakoś jechać fajnie, ale tak jak mówię, to jest tylko test gry, to jadę sobie spokojnie, żeby nie szarżować za bardzo.
Left four, short, don't cut, into flat right, tightens five, don't cut, kinks, fifty, keep left, right three, long, tightens, thirty.
Żeby wam pokazać po prostu, jak to wygląda.
Left four, short, into right four, short, don't cut, and left three, forty.
Teraz sobie zmienimy kamerę, taka mamy.
Left four, tightens, seventy.
Taką, taką i taką.
And left three, brake, caution, into right one, don't cut, thirty.
Dobra. Mamy takie kamery. No,
Flat left, tightens four, into right five, short, fifty.
nie wiem, czy będzie moż-, można ustawić te kamery yy, z dala, z bliż. W sumie by była fajna opcja.
Left four, tightens, long, eighty. Right three, narrows, forty. Right four, keep in, into left five, and right four, thirty.
Right four, short, forty, caution, brake, square right, thirty. Left five, narrows, and left four, short.
Mi się wydaje, że tu lepiej się jeździ.
Into right four, short, narrows, one hundred and twenty.
Tak mi, tak mi się wydaje, mogę się mylić. Dopiero <laughs> moje to jest pierwsze taki rajd przejechany, znaczy O S, znaczy pierwszy, drugi, trzeci w sumie, ale tam, tam jakoś dziwnie mi się jechało, to jakoś, jakoś lepiej.
Crest, and right four, into left two, short, narrows, one hundred. Junction, left two, forty. Flat right, long, tightens, into left five, over crest. And right three, don't cut, tree in and over bumps, one hundred and fifty.
Później sobie pojedziemy w deszczu na jakiejś asfaltowce i to Toyotą sobie pojedziemy.
Right three, don't cut, keep in, danger, and left three, short, don't cut, thirty. Crest, into left five, narrows, and right five, tightens, short. Flat left, into right six, into chicane left, house out, don't cut, one hundred.
O, o. A.
Left five, long, tightens four, short, fifty. Right five, into square right, opens, don't cut. Into left five, tightens, long. Into right three, long, bumps, keep in. And flat left, bumps, tightens, keep in, one hundred.
Ja jestem ciekaw, jakie tu są kary. Wow. Jakie kary są, bo to jest najlepsze.
Narrows, kinks, into left four, short, don't cut, forty, right four, don't cut, haystack in.
<laughs> Są takie same kary jak przy tamtym, przy dwa szesnaście.
And left three, narrows, don't cut, fifty.
Ale mam nadzieję, że nie. A jak są, no trudno, trzeba się przyzwyczajać.
Right three, don't cut, thirty. Over, finished.
I taka jest animacja yy, dojechania do mety. <clears throat> Druga rzecz jest taka, <laughs> ja gram na, naj, yy, na najwyższym poziomie trudności. Tak jest, na najwyższym poziomie trudności. I no tak wychodzi. Będziemy się męczyć troszeczkę, ale to już nie mój problem. Dobra, następny rajd, jaki sobie pojedziemy. Yy, tu mamy Finlandię. Yy, do Niemcy. Mieliśmy asfaltówkę jakąś pojechać, nie? Monte Carlo, Szwecja. No patrzę akurat.
Uuu. Jakie tu mamy? No to pojedziemy z to, ale tak. Pochmurno, południe czyste niebo. Południe deszcz. O, deszczu sobie pojedziemy. I pojedziemy sobie Toyotą. Tak. Yy, mamy tych troszkę kierowców. Dobra, lecimy. The Corsica. Corsica. Pojedziemy sobie Korsykę. Krótki. Pięciokilometrowy. Jeszcze chcę wam pokazać, jakie są odcinki i jakie długości. Ale to już po tym. Ale to chodzi. No, ciekawe. Dobra. O, Volkswagen Golf, trójka stoi tam. <laughs> Dobra, jedziemy.
forty, right three, don't cut, and left four, thirty. Right three and left three, tightens, keep out.
Tak wygląda Korsyka!
And left three, tightens, into right three, opens.
A tak wygląda Toyota. Już wiem, że Korsyka nie będzie zarąbista.
And right five, into kinks, thirty.
Będzie ciężka.
Left three, keep in, don't cut, into right five, keep in.
Ale to wiadomo, trzeba się przyzwyczaić do gry. Ale nierówno jest tu.
And left two, opens, don't cut. And left three, tightens, into right three, fifty. Left five, keep in, bumps, into right four, forty. Left four, short, tightens, into right three, fifty. Left two, short, and right five, brake, and acute hairpin right, don't cut.
No, będzie przerąbane tu. Wow!
And left six, keep out, fifty.
Ale wam, ale wybrałem se. Yy,
Left three, into right four, one hundred.
O S. No nierówno jest tutaj.
Right five, short, and left three, fifty. Kinks, long, one hundred, bumps.
Wow! No przerąbane to jest. Nie jest tak ciekawie.
Left three, long, tightens, don't cut, into kinks. Right three, long, opens. And left five, bumps, into right four, don't cut, seventy.
Ale kurde.
Right three, short, thirty.
Ale wąsko.
Right four, tightens three.
Powiem wam, że graficznie ładnie wygląda. Naprawdę.
Right four, opens.
Mi się chyba lepiej podoba niż W R C sześć.
Into left three, opens, long, thirty.
Gram aktualnie... Aha, właśnie. Na jakiej platformie? Nie powiedziałem, jakiej gram. Na P C-cie.
Kinks, forty.
Aktualnie gram na P C.
Right two, opens, forty.
Left four, short, narrows, forty, right four, into kinks, long. Right four, tightens three, into left five, fifty. Right four, brake, into left three, into right four, tightens two, into left three, short, thirty. Left three, short, into right four, opens, forty.
Nie no, naprawdę. Ciężko się jeździ. Ale już troszkę...
Hairpin left, tightens, fifty.
O, miałem coś powiedzieć.
Flat left and hairpin right, don't cut, sixty.
Wiadomo, Junior W R C będzie... O!
Right four, thirty. Right three, short, into left three. And right five, short, thirty, caution, brake.
No to rajd może być najgorszy.
Square left, thirty, narrows, bumps, and left four, tightens, don't cut, and right six, fifty.
Albo najgorszy, albo najlepszy. Ale popatrzcie, jak to jest wąsko.
Right four, bumps, short, thirty, left three, forty.
Wow! No to se teraz...
Right four, short, bumps, don't cut, fifty, into finished.
Dobra, ale to jest tylko test gry. Jak będę grał karierę, to będzie się bardziej skupiał. Dobra, koniec. Tak. Ale ósme miejsce, to nie jest tak źle. Kontynuuj. Dobra, lecimy od początku jeszcze. Yy, najdłuższe trasy, yy, jakie mają, yy, kilometrów ile ma, mają. To lecimy tak. Yy, Rajd Monte Carlo. Najdłuższy yy, O S swojego tego ma osiemnaście, osiemnaście, tak, osiemnaście i ponad osiemnaście kilometrów. To jest jeden taki O S. Rajd Szwecji najdłuższy O S ma, bo ja jestem ciekaw właśnie to, czternaście i trzynaście, ponad czternaście kilometrów. No to też jest dużo. A czy dużo? Standardowo. <laughs> Rajd Mexico ma najdłuższy osiemnaście czterdzieści cztery. Yy, To co jechaliśmy de Corsica, czyli chyba to jest z Francji. Najdłuższy ma czternaście czternaście, czyli ponad czternaście kilometrów. <clears throat> <clears throat> Rajd Argentyny ma jedenaście, ponad jedenaście kilometrów. Mm, Portugalia ma najdłuższy ponad dziesięć, prawie jedenaście. Mm, Sardynii najdłuższy ma osiem, dwadzieścia siedem. Rajd Polski ma, tak jak już mówiłem, dwadzieścia trzy i osiemnaście kilometra. Yy, Finlandii, o, tu w Finlandii mogą być długie O S-y chyba. siedemnaście ponad kilometrów. Yy, Niemcy ponad trzynaście. Yy, Katalonii ponad trzynaście, prawie czternaście. Wielka Brytania, czyli Walia, ponad dziesięć. To jest e, rajd Australii. No z Australii ciekawe ile. Ponad trzynaście. I to wszystko. No najdłuższe y, to jest y, Polska. O S. Najdłuższy O S. No dobra, ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się podoba ten odcinek. Jeśli tak, to łap. Albo nie będę mówił o tym. No i tyle. I czekajcie na kolejny odcinek już z kariery. Będziemy lecieć karierę, więc ja się z wami żegnam. Miłego oglądania, miłego dnia, miłego wieczorku, miłej ranki, miłego weekendu i wszystkiego. Dobra, ja się z wami żegnam. Pa, pa.